Hej, hej moi drodzy, witam Was serdecznie na kolejnej zdrapkowej premierze. I tą dzisiejszą nowością jest zdrapka Morze Kasy za 5 zł, w której do wygrania mamy 200 tysięcy. Zasady są oczywiście banalnie proste, po prostu szukamy liczb i mamy wygrywające i Twoje liczby. Ale mamy jeszcze takie małe urozmaicenie, jeżeli znajdziemy taki symbol skrzyni ze złotem, no to też wygrywamy przypisaną kwotę. No i tak się prezentuje tabelka z wygranymi. Mamy 9 stopni, oczywiście od najniższej do głównej wygranej. Na odcinku standardowo 10 sztuk, 50 zł wkład. Zobaczymy, co się uda wygrać, także zapraszam do oglądania. Zanim zaczniemy, chciałbym podziękować wszystkim za otrzymane 9000 subskrypcji. Jesteście naprawdę wielcy, niesamowicie fajnie, że chcecie ze mną być. To jest też wszystko dla Was, także wielkie, wielkie dzięki. Oczekujcie filmiku konkursowego. A więc zaczynamy nasze przygody ze zdrapką Morze Kasy. No i na początku już wychodzi, co to za warstwa. <laughs> Warstwa twarda niestety. Więc znowu trzeba się będzie namęczyć trochę. Ale wygrywające liczby mamy odsłonięte, no i takich szukamy. No i moi drodzy, na dzień dobry skrzynia ze skarbem. Jak najbardziej cieszy. 26, 35, 19, 17, 6, 25, 14 i 18. No to sprawdzamy, co pod skrzynią. Mamy piątala. Jakie są oznaczenia? C. Dobra, no to na początek wygrana wpadła. Także jest dobrze. Byle tak dalej. 18, 29, 32 i 30. 28, tu mamy czwórkę. 35 też nie mamy i 31 również. Co tam dalej? 11, 16 i 21. Czyli tutaj niestety wygrany już nie ma. Dobra, czyli ta zdrapka na bok. 1 do 1, z tym, że no już 5 zł jakby więcej dla lotto. A w trzeciej zdrapce mamy takie oto liczby. I zobaczmy, co tutaj będzie. 34, 1, 28, 2. Dobra, zabawa zepsuta, kontrolna odsłonięta, <laughs> ale no, może jakaś losowa i już by było. 30 i 3. Tak, niestety tutaj mimo wszystko nie pojawiła się wygrana. No i zobaczmy, co dalej z tym morzem kasy. 6, 34, 25 i 29. 13, 22. Tutaj niestety nic nie ma. 36 i 3. Też nic. 26, 33. Też nie ma tej liczby i ósemki niestety też nie ma. DP. Dobra. No, niech mi ktoś wytłumaczy, jak to jest. Na początku wpada, później nic. <laughs> Ja nie wierzę. 26, 13, 24 i 11. Blisko, blisko, ale nie to, co szukamy. 16 i 9, 27, 19, 12, 28 i 4. Już myślałem, że to będzie 24, ale niestety. Dobra. Podoba Wam się ta zdrapka? Jest taka dosyć, no, wzory oczywiście wakacyjne, morskie. Ale powiem szczerze, jakoś tak różowe kolory do mnie nie przemawiają. Jest taka za bardzo neonowa jak dla mnie. Ale na pewno się komuś spodoba. Dla mnie jest taka no, średnia, niech tak będzie już dyplomatycznie. <laughs> 33 na końcu. I 8, 23, 19, 28 i 24. Nie, naprawdę emocje jak na grzybach. Albo na muszlach, <laughs> żeby było bardziej tematycznie. <laughs> Na bursztynach, o. Dobra, kończą się powoli zdrapki, a póki co jest tylko jedno trafienie, także szykuje się naprawdę wspaniała premiera. Pozazdrościć farta. <laughs> Co my mamy? 31, no jak zwykle. 7, no. 8, 11 i 14.
21, 27, 4 i 18. Tak jest. DJ. Dobra, co mi tu zostało? 3 ostatnie zdrapki. No a mamy dopiero jedno trafienie i to jeszcze zwrot. Jakby to chociaż było coś większego, to zawsze to można wymienić. A tak to wstyd wracać. <laughs> Dobra, 23, 7, 34, 4 i 25 nie mamy. I co tam dalej? Szóstka, jedynka i szesnastka. Dobra, przedostatnia sztuka, numerek 31. 29, 11, 17 i 1. 4, 36, 23, 2, 9, 3, 30, 14, 8, 16. Pięknie. No i moi drodzy, no niestety zostaje ostatnia zdrapka, albo chyba stety, bo jak miałoby być tak dalej, to dziękuję. Zobaczymy, czy tutaj jakieś trafienie wpadnie i podreperuję trochę ten naprawdę wspaniały wynik. 23. O, jest skrzynia. Patrzcie, pierwsza, ostatnia zdrapka, nie? Jak to jest, powiedzcie mi, jak to jest? 28, 25, 17, 11. O, mamy drugą skrzynię, trzecią skrzynię, moi drodzy, no. Dobra, wydrapujemy te bańki. Nie ma co. <laughs> Dobra, mamy trzy skrzynie i nic poza tym, tak? Liczb nie było żadnych, nie. Dobra, no to sprawdzamy. 5, 5 i 10. Moi drodzy, na sam koniec 20 zł. Dobra. Wielkiego blamażu nie ma, ale i tak niestety jest minus. Dobra, no to zapraszam na błyskawiczne podsumowanie. No i dobra, premiera zaliczona, jak zwykle. Zdrapka Morze Kasy przyniosła morze, ale pustaków, bo na 10 przygotowanych zdrapek tylko dwie okazały się wygrane. Ciekawostka, tylko skrzynie dzisiaj wpadły, żadnych liczb, więc no jakieś urozmaicenie chociaż wystąpiło. Dobra, co do rewanżu, to zastanowię się, mam zarezerwowane dwie zdrapki w kolekturze, <laughs> także no zobaczymy, no, czy to w ogóle ma sens, czy nie.
W takim razie dziękuję za oglądanie. No i zobaczymy, co przyniosą kolejne zdrapki z tej serii. Może w końcu jakieś faktycznie morze kasy. Także dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć!